Koniec roku szkolnego. No to ostatni dzień dla dzieciaków, dla nauczycieli, ostatni dzień przed wakacjami. Ale to nie koniec nauki, bo nauka w szkołach skończyła się dużo wcześniej. Kiedy dokładnie nie wiem, trudno to określić, bo inaczej to wygląda ze strony szkoły, inaczej z punktu widzenia nauczyciela, jeszcze inaczej z punktu widzenia ucznia. Natomiast absolutnie pewne jest to, że czerwiec to właściwie miesiąc nieformalnego luzu. Do szkoły chodzą tylko najwytrwalsi, nauczyciele często spotykają się z pustymi salami. Oceny, jeśli nie wystawione, to w ogromnej większości są już przesądzone. I motywacja po obu stronach szkolnych katedr jest mocno osłabiona. No tak, powiemy, przecież są programy do realizacji. No jak to się dzieje? Przecież wszyscy narzekają, że te programy są przeładowane, że nie ma kiedy w pełni ich wykonać, toczą się walki o każdą godzinę z każdego przedmiotu. A tu niespodzianka. Czerwiec na straty, maj dla wielu także oznacza totalny rozgardiaż, no bo są egzaminy ósmoklasisty, więc podstawówki są dla niższych praktycznie klas nieczynne. W licach są matury, co oznacza labę dla klas od pierwszej do trzeciej. Nie tylko w czasie egzaminów pisemnych, ale i ustnych, gdy część nauczycieli zaangażowana jest w odpytywanie maturzystów i siłą rzeczy uczyć nie może. Kiedyś to było nie do pomyślenia. No ale kiedyś to kiedyś. Senewrati. To zresztą nie są główne przyczyny marnotrawstwa środków przeznaczonych przez państwo, czyli przez nas podatników na edukację. Efektywny czas pracy ucznia i nauczyciela w szkole skracają przede wszystkim rodzice. Rodzinne wyjazdy wakacyjne zimą i wiosną w czasie trwania zajęć lekcyjnych stały się niemal powszechne. Wszyscy przyjmują je ze zrozumieniem, bo to wychodzi taniej. W sezonie nie byłoby nas stać i dziecko nie miałoby szans na wypoczynek. No to siup, samolot i jazda. Wszystko to za sprawą tak zwanych limitów frekwencyjnych, bo żeby formalnie wywiązać się z obowiązku szkolnego, uczeń ma być obecny w szkole w połowie dni lekcyjnych. Demagogicznie rzecz ujmując, wystarczy zrealizować pięćdziesiąt procent programu. A jak się zalicza materiał utracony w czasie nieobecności, to kolejny cud edukacyjny. No jakoś dajemy wspólnymi siłami radę.
Uczniowie pełnoletni sami wystawiają sobie usprawiedliwienia nieobecności, a za niepełnoletnich czynią to oczywiście rodzice. Nie wiem, jakie są podawane najczęściej przyczyny niepójścia do szkoły. Zapewne to katar, niedyspozycja, rozstrój żołądka. Czasem to prawda, czasem zwykłe krętactwo. Dzieciaki omijają nielubiane, nudne lekcje, sprawdziany, które kiedyś tam potem się zaliczy, przesypiają poranki. Nie idą, bo po co? Inni też dziś nie przyjdą do szkoły. Znowu kiedyś. Kiedyś to były zwykłe wagary, a dziś nie wiem, nie jestem pewien, czy słowo to nie zostało wykreślone z języka edukacji. Ministerstwo ma się za to zabrać. Planuje podwyższenie limitu frekwencji umożliwiającego awans do kolejnej klasy. Ale kwestii usprawiedliwień uczniowskich i rodzicielskich nie rusza, bo boi się konfliktu z mamusiami i tatusiami. Ci zaś zdają się nie lubić szkoły na równi ze swymi pociechami. Oczywiście chcieliby mieć dzieci mądre i wykształcone, ale zdają się powątpiewać, czy formalna, zbiurokratyzowana edukacja im to zapewni. I tu inaczej niż w przypadku służby zdrowia, od której wymagamy jak najwyższej jakości i próbujemy ją, tą jakość, no mało skutecznie, ale jednak jakoś tam egzekwować. A w edukacji przykładamy własne ręce do marnotrawienia publicznego, czyli jeszcze raz powtarzam, naszego wspólnego grosza. W imię czego? Bo ja wiem. Wydatki państwa na kształcenie stale rosną. Frekwencja uczniów w szkołach stale maleje. Liczba zastępstw nauczycieli rośnie. I fajnie jest. Teraz przed nami dwa miesiące relaksu, nie budzącego wątpliwości ekonomicznych ani, ani moralnych. No i tu na koniec muszę się zastrzec, że te moje powyższe opinie nie dotyczą oczywiście wszystkich szkół, wszystkich nauczycieli, wszystkich uczniów. Odnoszą się jednak do zjawisk na tyle częstych i niepokojących, że pozwalam sobie na ich upublicznienie. Bez jakiejkolwiek nadziei, że cokolwiek zmienią.